Siemanko ludziska, z tej strony DawideriX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w dzisiejszym odcinku. To jest taki odcinek, którego jeszcze chyba nie widziałem na YouTubie polskim, a dzisiaj sprawdzimy sobie, ile godzin spędzonych w Brawl Starsie mają topowi gracze Brawl Stars. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku sobie sprawdzimy takie osoby jak Hyra, sprawdzimy sobie także osoby, które mają ponad sześćdziesiąt K trzy V trzy, na przykład taki C M K C, chyba teraz K C w obecnym momencie, oraz Codelandia i jeszcze inne osoby, a więc zostańcie do końca, bo z-, zobaczymy dzisiaj, ile te osoby mają godzin spędzonych. No i co, jeśli chcecie więcej odcinków z Brawl Starsa, to zostawcie tutaj powiedzmy, no nie wiem, dwadzieścia łapek, a będzie kolejny odcinek. I jakby ktoś pytał, czemu nagrywam na Smurfie, nie na głównym, to mi się nie chciało logować, a jesteśmy dzisiaj na kompie, ponieważ, y, będziemy po prostu sprawdzać sobie topowych graczy i muszę mieć po prostu jak się przełączyć. Na Brawl Starsie będziemy, na BlueStacku będziemy sprawdzać, a w Chromie będziemy szukać po prostu, będziemy szukać sobie osób. Dobra, no co, no to co, przechodzimy do y, pierwszej osoby. Pierwsza osoba, jaką sobie sprawdzimy, będzie Ity Virtual Shark. On ma, jak widzicie, on jest obecnie najlepszym graczem na świecie, ma czterdzieści dziewięć tysięcy pucharków. Dobra, sprawdzimy sobie jego. Tym momen-, tym teraz sobie zminimalizujemy trochę BlueStacka. I mam tutaj przeglądarkę, mamy tu przeglądarkę. Weźmiemy sobie, wpiszemy tutaj brawltime kropka ninja. Link do stronki macie w opisie, w niej możecie sprawdzić. Ja też sobie z ciekawości sprawdzam Hyrę. Zaraz też wam go pokażę sobie obecnie. Dobra, no to to on ma tak. Ja sobie go dam na drugi ekran. Jaki on ma tak, sprawdzamy. I on spędził w Brawl Starsie, uwaga, uwaga, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć godzin. To to jest chyba, co jest trzydzieści jeden tysięcy piosenek nieusłyszanych, <laughs> czyli piosenki mają po trzy minuty, to sobie wyobraźcie, ile to jest. Jeśli chcecie wiedzieć, ile on, mi, mi, ile on spędził to dni, to to podzielcie przez dwadzieścia cztery i zo-, zobaczycie, ile on spędził dni. Więc on naprawdę się tutaj, nie wiem. Ale patrzcie tu, osiemdziesiąt pięć recent, y, prawie cały czas wygrywa, co jest, ale on na gemie puszuje, to się nie dziwię. Ma czterdzieści sześć tysięcy winów trzy v trzy. No powiem tyle, że tutaj no dużo ma tego, dużo ma. Dobra, przechodzimy do kolejnej osoby. Spenel C, Spenel C sprawdzimy. O, patrzcie, on ma mały tag, on ma, on jest jakimś starym graczem, bo patrzcie, on ma, jego tag ma tylko sześć cyfr, y, sześć, y, znaków, a sześć znaków znaczy tyle, że po prostu jest starym graczem. Tak, sprawdzamy Spenel C. On spędził dwa tysiące trzysta godzin. Czajcie to, widzowie? dwa tysiące trzysta godzin. Co w tym czasie można zrobić?
Ja nie wiem, ale patrzcie tu, on ma, on ma mało, małe statystyki jak na godziny spędzone w grze, małe ma statystyki. On, on ma czterdzieści pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem solo i dwieście trzydzieści jeden duo. Ja nie wiem, jak gdzie on to spędził, ale ma. Ma dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden godzin, więc ja naprawdę, ja nie wiem, jak można tyle grać. Przechodzimy do kolejnej osoby. Nią będzie Quack sześćdziesiąt cztery. On, te, on był kiedyś najlepszym graczem, ma obecnie najlepszy chyba rekord pucharowy. Sprawdzamy. On spędził dwa i pół tysiąca prawie godzin. To jest chore już, niech on się leczyć idzie od tego Brawl Starsa. dwa i pół tysiąca godzin w Brawl Stars. To jest... Szanujmy się. To jest bardzo dużo. Przecież normalny człowiek y, by w tyle nigdy nie spędził, ale wiecie, im się to opłaca tyle nawalać tego Brawl Starsa. Oni, y, jest, oni też biorą pewnie udział w jakichś turniejach, a te turnieje dają im hajs, czyli zarabiają poprzez granie w Brawl Stars tak, tak naprawdę. Ale dwa i pół tysiąca godzin, to, to na razie trafia na top jeden naszych ludzi. Dobra, teraz sprawdzimy sobie K C chyba. A i tego Hyrę, którego wam obiecałem, czekajcie, tego Hyrę wam obiecałem. Hyra. Hyra ma dwa tysiące czterysta, dwa tysiące sto czterdzieści trzy godziny, to też dużo, ale do Kłaka, który ma po prostu tych godzin czterysta więcej, to podjazdu nie ma. On na razie tutaj wygrywa u nas w, w osobach. W następnym, jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z tego, to sprawdzimy sobie jeszcze inne osoby. Ale na razie sprawdzamy te takie najpopularniejsze. Następnym razem możemy sprawdzać polską topkę albo po prostu po kolei najlepsza osoba. Tak to wybieram po prostu. On ma dwa tysiące sto czterdzieści trzy godziny w Brawl Stars. No mało to to nie jest. Dobra, kolejną osobą, którą sobie wybrałem do sprawdzenia, jest Codelandy. On ma czterysta trzydziesty drugi level. To ja już się boję, ja już się boję jego y, godzin. Ale dobra. dziewięć. Uwaga, sprawdźmy, ile ma Codelandy godzin w Brawl Stars. cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt siedem godzin. To chłop pobił normalnie rekord. Jeszcze jest w jakimś rankingu. Chłop pobił rekord wszystkiego. cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt osiem godzin. Podzielmy to sobie na dwa lata. Dobra, na trzy, czekajcie. Myślę, jakby to zrobić. Czekajcie, nie, ja nie wiem, jak to zrobić. Hmm, ależ cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt osiem godzin. sześćdziesiąt tysięcy trzy v trzy, cztery tysiące solo, czterysta trzydziesty drugi poziom. Ja no, chłop pobił wszystko, chłop pobił wszystko. Ja, ja już naprawdę dzisiaj, mnie już dzisiaj nie zaskoczy. Może sprawdzimy sobie Ydę, później jeszcze tego Al-Khaled, bo też jest y, podobno Dobra, idę. Idę. Ale dobrze przepisałem jego tak? Dobrze. On ma dwa tysiące czterysta godzin też. To jest dużo. Ale do tamtych to on... Ale patrzcie, tu Recent Win Battle to też ma dobre. Dobre ma te Recent Win Battle. A Battle Log to normalnie same winy lecą chłopa, chłopowi. On, on jest ostatnią osobą. Tutaj też się boję. A nie, dobry, nie, nie będziesz. To jesteś przedostatnią osobą. Jeszcze mieliśmy przecież K C sprawdzić. Mieliśmy jeszcze sprawdzić K C. Baźmy. O boy! trzy tysiące dwieście równych godzin. Niech się chłopy leczyć idą. Jak można mieć tyle godzin w Brawl Stars? Szanujmy się. No, czy to jest chore? Jak ma takie, jak przecież już Daruś, Debdivers, Daruś jest uzależniony, a ma tylko tych godzin tysiąc, to on ma trzy razy więcej. Ale Codelandy nic nie pobije. Nie. Nic nie pobije Codelandy, a teraz ostatnią osobę, jaką sobie dzisiaj sprawdzimy, jest, trzeba go znaleźć. O, C M K C ma też sześćdziesiąt tysięcy trzy V trzy, ja się boję. K C, K C ma trzy tysiące godzin prawie, nie no, chłop trzy tysiące godzin dobija, to jest chyba jakiś ranking. Ranking dobijania tych, ranking dobijania, y, godzin w Brawl Starsie, chyba ranking na łogu to powinien być. Dobra, tutaj mamy osiemdziesiąt cztery, y, recent per battle. Widzę, że Battleloga on na Brawlballu puszuje, na Brawlballu. Dla porównania pokażę wam mój profil. O, to jest mój profil, ja mam tylko tych godzin osiemset sześćdziesiąt. Więc, y, to jest bez porównania to moje, ale ja mam słabego recent re, y, per battle, tam przesrane. No słabe to, słabe to. Oni dużo lepsze, no i co? No i ja wejdę sobie do Brawl Starsa i się pożegnamy. Dziękuję wam za oglądanie. Z tej strony oczywiście był DawideriX. Y, nie bierzcie przykładu z osób, które wam w dzisiejszym odcinku przedstawiłem i piszcie kolejne osoby, jakie mam przedstawić w następnym odcinku. W odcinku, jakie mam przedstawić następne. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. To by było tyle. Elo!